Cześć wszystkim! No słuchajcie, mamy dla Was pewną niespodziankę i zarazem ciekawostkę. Otóż my, trzej studenci z Wrocławia, powoli kończymy akcję zbierania podpisów, tak? No ale to nie oznacza, że przestajemy działać oczywiście. Będziemy dalej działać, dlatego już mamy dla Was pewną niespodziankę. Otóż już niebawem we Wrocławiu zostanie zorganizowana przez nas debata publiczna. W żaden sposób nieustawiona, niezmanipulowana, nieorganizowana przez żadną partię, będzie organizowana przez nas. Specjalnie dla Was będzie pół tysiąca miejsc, postaramy się zaprosić Donalda Tuska, ministra Boniego, ministra kultury Bogdana Zdrojewskiego, szefa GIODO, rzecznika praw obywatelskich, wielu znanych Wam artystów. Zaprosimy prawników i zaprosimy również Was jako gości. Każdy będzie mógł zadać pytanie, naprawdę nie będzie, słuchajcie, z tym problemu. Będą 2 minuty na pytanie, 2 minuty na odpowiedź. Postaramy się, by były jasne, czytelne, proste, bez owijania w bawełnę odpowiedzi. Na pewno to wyjdzie, już niebawem podamy Wam konkretne informacje, co, gdzie, kiedy i jak. Czujcie się już zaproszeni, podawajcie informacje dalej, przyjdźcie ze znajomymi, będziecie mieli okazję do wypowiedzenia się na temat acta, umów podobnych, wolności w internecie i nie tylko. Takie tematy chcielibyśmy poruszyć. No i niebawem więcej informacji. Śledźcie naszą stronę, tam również będzie dostępna rejestracja na debatę. Trzymajcie się i wszystkim życzę miłego dnia.